Jednym z najbardziej bolesnych kłamstw, które my kobiety wyniosłyśmy z dzieciństwa, to przekonanie, że coś jest z nami nie tak, że jesteśmy niewystarczająco dobre, że musimy zasłużyć na miłość, że musimy ciągle udowadniać swoją wartość. To dlatego tak wiele z nas ciągle się poświęca, robi wszystko dla innych i zapomina o samej sobie. Ale możemy powrócić do miłości do samej siebie, do tego, żeby powiedzieć najpierw ja, najpierw zajmę się tym, co jest moją faktyczną potrzebą, zaopiekuję się swoimi uczuciami, zadbam o swoje marzenia. To jest właśnie proces, który poprowadzę dla kobiet w moim dwudziestoośmiodniowym kursie Już jesteś wartościowa, w którym pomogę Ci głęboko uzdrowić zranione poczucie własnej wartości, szczególnie zranione w dzieciństwie, w tych momentach, kiedy dowiedziałyśmy się, że coś jest z nami nie tak, nic nie jest z Tobą nie tak. To jest kłamstwo, to jest fałszywe przekonanie na temat Twojej wartości i możemy razem od tego kłamstwa się uwolnić, tak żebyś mogła poczuć tę wartość, którą miałaś w sobie od zawsze. Zapisz się już teraz. Nie mogę się doczekać, żeby powitać Ciebie w kursie i wyruszyć razem z Tobą w tę przepiękną podróż z powrotem do samej siebie.